Witam serdecznie wszystkie fanki i fanów mangi i anime. Do nas, którzy interesują się japońską kulturą. Tak jak wcześniej zapowiadałem, a mam w zwyczaju dotrzymywać słowa, chciałbym powiedzieć coś niecoś o filarach, które są ścisłą czołówką wśród zabójców demonów. Ja to osobiście po tym, jak dowiedziałem się z anime o ich istnieniu, przewertowałem internet w poszukiwaniu informacji. To też chętnie się z nimi podzielę. I jak zwykle ostrzegam przed spoilerami, a także zapraszam do subskrybowania, bo czuję się naprawdę bardzo dobrze, jak widzę pozytywny odbiór filmów. Giyu Tomioka to pierwszy filar, którego poznajemy. Jest to aktualny filar wody. Z wyglądu, poza tym, że zazwyczaj jest pozbawiony emocji, ma charakterystyczne, długie, czarne włosy i nosi lekko przebarwiony standardowy mundur zabójców demonów z szatą z jednej strony czerwoną, a z drugiej w zielone kwadraty. Po walce z Muzanem traci prawą rękę i obcina włosy do ramion. Jako jeden z nielicznych dostał własną opowieść, a jest to spin-off o tytule Giyu Tomioka's Story, a opowiada historię Giyu po spotkaniu Tanjiro i Nezuko. Jego wrona jest stara, więc ma skłonności do popełniania błędów i rusza się wolniej niż inne wrony. Po walce z Muzanem wysyłał prezenty do Nezuko w zamian za leczenie. Przez to Zenitsu uznał go jako rywala w miłości. Ma standardową katanę i zna wszystkie techniki oddechu wody, a nawet sam stworzył 11. technikę, którą zna tylko on. Shinobu Kocho to filar owada. Ma dość specyficzne techniki, które wykorzystują głównie truciznę podawaną demonom jak ze strzykawki, tyle że w ostrzu. Ma młodszą siostrę Kanae oraz przybraną siostrę Kanao. Shinobu jest dosyć drobna i ma wielkie oczy. Wydaje się nie mieć uprzedzeń i być przyjazna wobec innych zabójców demonów. Jej ostrza zostały zaprojektowane i wykute przez przywódcę wioski mieczników. Shinobu miała spięcie z Yushiro podczas wspólnych badań z Tamao. Jako że Tamao była demonem, to Shinobu jej nie do końca ufała, a to spowodowało, że Yushiro chciał ją zabić. Jakby to miało jej pomóc zaufać dwóm demonom. Kyojuro Rengoku to już w zasadzie nieżyjący filar ognia. Można go łatwo poznać po ogromnych brwiach i szacie w płomienie niczym Rick z Chłopaków z baraków. Jest bardzo entuzjastyczny i otwarty, a jego styl bycia nie do podrobienia. Uwielbia oglądać zapasy sumo i słodkie ziemniaki. Jego matka podczas ciąży z nim w brzuchu co 7 dni przez 2 godziny wpatrywała się w pochodnie. Z racji swojego stylu bycia nikt za nim nie nadąża, ale i tak jest to bardzo empatyczny typ.
Tengen Uzui to filar dźwięku i tak jak poprzednie filary miał swój epizod w anime. Mi osobiście imponuje przez harem, który posiada, ale do rzeczy. Wygląda dość ekstrawagancko. Ma dwie bransolety na bicepsach i dwie na nadgarstkach. Jest wysoki i umięśniony, ma białe włosy i okrojony mundur. Dla niego wszystko musi być krzykliwe i wybitne. Jest najszybszym biegaczem ze wszystkich filarów w ogóle. Zarówno on, jak i Inosuke używają dwóch mieczy zamiast jednego, jak to jest w standardzie. I chyba na nich się kończy, bo nie słyszałem o innym zabójcy, który by takowe posiadał. Jakbym miał go porównać do jakiejś postaci z innego anime, to byłby to Itachi. Ale nie ze względu na to, co teraz mówiłem, a raczej na to, co dopiero zostanie powiedziane, więc Tengen miał 8 rodzeństwa, z czego prawie wszyscy zginęli przez mordercze treningi jego ojca i walki między sobą na śmierć i życie. On sam zastanawiał się nad eksterminacją całego swojego klanu, lecz nie dałby rady zabić ojca i brata. Muichiro Tokito to taki filar mgły, który ma ombrę na włosach i wydaje się być znudzony wszystkim, co widzi. Aktualnie ark z nim jest w anime, co też daje mi dodatkową motywację do poznania go lepiej. Jest młody, szczupły i niski. Co ciekawe, ponieważ jest dalekim krewnym najsilniejszego zabójcy demonów wszechczasów i jego brata, który aktualnie zajmuje pierwsze miejsce w wyższych rangą demonach Muzana. Celowo nosi luźne i przydłuże ubrania, aby przeciwnicy nie odkryli jego ruchów. Ma dziwną wronę, która jest zazdrosna o wszystko i standardowy miecz. Mitsuri Kanroji jest filarem miłości. Z jej wyglądu najbardziej w oczy rzuca się wycięcie na klatce piersiowej w mundurze i włosy koloru różowo-zielonego. Jest bardzo umięśniona, ale za to namiętna i emocjonalna. Co prawda jest też nieśmiała i łatwo się denerwuje, lubi zachodnie jedzenie i inspirowane zachodem potrawami, takie jak naleśniki, a je bardzo dużo, więc jej wydatki na jedzenie są ekstremalnie wysokie. Jej miecz jest inspirowany bronią południowoindyjską zwaną urumi, taki bat z rękojeścią. Co ciekawe, Mitsuri jest leworęczna. Jest jedyną kobietą, która posiada znak zabójców demonów, a także ma specjalny układ mięśni, dzięki czemu jej mięśnie są 8 razy gęstsze niż u zwykłego człowieka. Obanai Iguro to pogromca demonów, który stanowi filar węża. Ma heterochromię i na tyle specyficzny wygląd, że spokojnie jest do odróżnienia w porównaniu do pozostałych. Ma węża na plecach, nie wiem czy też nie w kieszeni, mundur w paski i opaskę na ustach niczym Kakashi z Naruto. Jego katana przypomina indonezyjski zygzakowaty miecz o nazwie Kiris.
Nie wiem jak wy, ale dla mnie wydaje się dosyć dziwny, chociaż gdy spotkał Mitsuri, to zakochał się od pierwszego wejrzenia, co wydaje się być normalną reakcją ze względu na jej urodziwy wygląd. Według rankingów jest drugi najsłabszy pod względem siły fizycznej z filarów, ale pomimo tego to on jako jedyny dawał radę Muzanowi, zanim pojawił się u niego znak zabójców demonów. Przejdźmy do Gyomei Himejima, co to mnie najbardziej interesuje, ponieważ jest najsilniejszy fizycznie z filarów i obecnie jest filarem kamienia. Ma bliznę biegnącą przez całe czoło, nosi naszyjnik i trzyma w rękach japamala. Jest to pętla koralów modlitewnych używanych w religiach indyjskich, a jego mundurek poza oczywistościami ma też zielony płaszcz. Jest bardzo łagodny i wrażliwy. Jest
Czy znacie legendę o niemym Michałku?
także niewidomy od dzieciństwa.
Smutne.
Pomimo tego może przewidywać ruchy przeciwnika. Co wcześniej nadmienił w komentarzach użytkownik Milosz Topi 5420, Gyomei opiekował się sierotami, a jedną z nich był Kaigaku i to on doprowadził bezpośrednio do śmierci dzieci z rąk demona. Poza Kaigaku przeżyła Sayo, która miała później ogromne poczucie winy z powodu omyłkowego aresztowania Gyomeia. Istnieje również teoria, jako że Sayo została Kakushi. Gyomei kocha koty, gra na flecie i niezwykle łatwo potrafi się rozpłakać, a jego broń to topór i pałka połączone łańcuchem. I ostatni z filarów, filar wiatru, Sanemi Shinazugawa. Sanemi ma szpiczaste włosy, odkryty mundur, jest mocno umięśniony, jest uparty i porywczy. Ma bardzo rzadką grupę krwi, która stanowi łakomy kąsek dla demonów, co czyni go Marechi, a jej zapach potrafi odurzyć demony. Ma identyczny wzrost i wagę co Muzan, jako jedyny polował na demony przed dołączeniem do korpusu. Nie wiedział wtedy o mieczach, więc przywiązywał demony do czegoś łańcuchem i wystawiał na działanie promieni słonecznych. To by było na tyle. Ja dziękuję, jeśli tu dotrwaliście. Do usłyszenia i hej!
Spier... Gdzie ci będzie lepiej?